Dzień dobry Państwu. W tym kraju dobrze już było, ale to, w jakim kierunku to zmierza, przestało być już śmieszne. To, o czym będę dzisiaj mówił, jest już naprawdę przerażające i nie ukrywam, że uważam, że wyjazd z tego kraju zaczyna być naprawdę dobrą alternatywą. Szanowni Państwo, zastanawiam się czasami, czy to, jak nagrywam taki materiał, jest słuszne czy niesłuszne. Ponieważ jednocześnie, kiedy nagrywam materiał, w którym przestrzegam Was przed czymś, że możecie być wydymani bez mydła przez Waszą na przykład partnerkę, to jednocześnie udostępniam tutaj instrukcję, w jaki sposób to wykonać. I nie jestem w stanie tego pominąć, ponieważ ostrzegając, jednocześnie daję instrukcję. Mam na to pewien pomysł, mimo że prowadzę zajęcia z wizerunku. Dotyczą one budowania wizerunku, aby zmienić swoje życie pod względem zawodowym, prywatnym i tak dalej, to będę musiał wplatać w nie właśnie elementy ostrzegawcze przed tego typu rzeczami, bo nie mogę tego robić na sferze publicznej. Najbliższe odbywają się dwudziestego ósmego września i na ten temat również tam porozmawiamy, więc jeśli ktoś chce dołączyć, link znajduje się w opisie tego materiału, można się zapisać. Ale przechodźmy teraz do meritum tego odcinka. Informowałem jakiś czas temu o tym, że jest państwo, w którym jeśli jesteś w związku z kobietą, z dziewczyną, partnerką, po prostu jesteście w związku, jesteście zwyczajną parą, chodzicie za łapkę po bułki do sklepu i jesteście określony czas, załóżmy pięć lat, to stajecie się formalnym związkiem i załóżmy, że dochodzi do rozstania, to ona może wnioskować o to, abyś na przykład stracił dom, aby podzielić twój dom na pół. Szok, prawda? I mówiłem o tym, że biorąc pod uwagę, że mamy coraz bardziej lewackie społeczeństwo, naprawdę należy się obawiać, aby coś takiego dotarło do Polski. Dzień dobry, bo już dotarło. Mamy, szanowni państwo, wyrok sądu. Niewiele osób zdaje sobie sprawę z tego, że wyroki sądu są później decydujące. Działa to w taki sposób, że mamy Sąd Najwyższy, który no, w jakiś sposób prawo interpretuje, bo prawo się interpretuje. No i teraz, kiedy Sąd Najwyższy wydaje jakiś wyrok, to sądy niższej instancji wiedzą, jak Sąd Najwyższy interpretuje prawo i wtedy również kierują się tym wyrokiem, ponieważ wiedzą, że sąd, który jest wyższą instancją, w ten sposób to prawo zinterpretował. I szanowni państwo, mamy sobie właśnie taki artykuł, który pojawił się na R P kropka P L. Po latach wspólnego życia bez ślubu trzeba rozliczyć się jak po rozwodzie. Jest tutaj na samym dole sygnatura, akt tego wyroku i faktycznie taki wyrok zapadł. Na czym to, szanowni państwo, polega? Konsekwencją najnowszego orzeczenia Sądu Najwyższego było przyznanie konkubinie połowy dorobku nieformalnego związku.
Wolę wytłumaczyć jednak, bo wiem, że są ludzie i ludzie. Konkubinat to jest po prostu zwykła relacja, kiedy jesteś w związku. Tak to się po prostu prawnie nazywa. Masz sobie zwyczajną partnerkę, jesteś swoją, masz dziewczynę, nie macie żadnego ślubu, żadnego dokumentu podpisanego. To się nazywa w Polsce konkubinat. I szanowni państwo, mężczyzna w Polsce został zmuszony do podzielenia swojego majątku właśnie w takiej sytuacji. Jest to naprawdę świeży temat, no i jest to przerażające, ponieważ okazuje się, że jeśli jesteś mężczyzną, który jest ambitny, zaradny, operatywny, chce rozwijać przedsiębiorstwa, ale jednocześnie chce wejść w jakąś relację, to już nawet teraz musisz uważać, żeby nie trafić na zołzę, która będzie pięć lat cię urabiać, będzie miła, przyjemna, do rany zmiłuj, a później wydyma cię na kasę, mimo że teoretycznie jesteś mądrym mężczyzną i no nie dasz siebie, bo nie wejdziesz w związek małżeński i tak dalej. To już nie te czasy. Oczywiście są na to instrukcje, można otworzyć spółkę i tak dalej, wszyscy wiemy, o co chodzi, ale przeczytajmy sobie to, bo to jest istotne. Małżeństwa nie będzie. Partner mówił, że to nie jest związek na całe życie. Powódka po rozstaniu po kilkunastu latach jej związku z ojcem ich dwójki dzieci zażądała rozliczenia ich dorobku majątkowego. Sama zawodowo nie pracowała, ale zajmowała się przez lata prowadzeniem domu i wychowywaniem dzieci. Pomagała też trochę partnerowi w prowadzeniu działalności gospodarczej. Kobieta żyła w przekonaniu, że wybudowany na działce partnera, czyli tego pana dom, e, urządzenie go wart około pół miliona e, i rozwijanie jego działalności gospodarczej będą służyć zaspokojeniu wspólnych potrzeb rodziny, którą stworzyli. Mężczyzna twierdził natomiast, że był to związek na bliżej nieokreślony czas i nie na całe życie. Ja wiem, że dla was to brzmi dziwnie, ta argumentacja tego pana, że mężczyzna twierdził natomiast, że był to związek na bliżej nieokreślony czas i nie na całe życie, szczególnie w momencie, w którym zrobili sobie dwójkę dzieci. Natomiast kiedy ten mężczyzna trafił po prostu przed sąd i musiał się w jakiś sposób tłumaczyć, dlaczego on nie zgadza się z tym, że on chce, aby zabrano mu połowę jego domu wybudowanego, zabrano mu połowę zarobku z działalności gospodarczej, to on na coś musiał się powołać, bo jest to sam fakt tego, że on musiał się tłumaczyć. Bo w normalnych okolicznościach przecież dotychczas mieliśmy tak, że jedynie w momencie, w którym dochodzi do rozwodu. A tutaj pan zostaje wezwany do sądu i on mówi, dlaczego pan nie chce oddać swojej byłej partnerce połowy domu? To jakiej użyjesz argumentacji poza tym, że wysoki sądzie, do kurwy nędzy, bo ten dom jest mój? Dlatego też brzmi to tak kuriozalnie, bo jakiejś argumentacji, prawdopodobnie adwokat mu tak doradził, żeby po prostu ta odmowa tego podziału majątku miała jakieś ręce i nogi. Bo teraz ta kobieta powinna udowodnić, że to nie było tak, tak, że on nie traktował tego jako związek na czas określony. No ale to już jest naprawdę ciężkie do udowodnienia.
A więc, co się stało? Mężczyzna był niezadowolony z orzeczenia niższych instancji, w tym sądu apelacyjnego w Szczecinie, który przyznał kobiecie połowę stworzonego majątku. Sąd przyznał połowę stworzonego majątku. Ale czekajcie, jeszcze chciałbym wrócić do, e, do tego początku, bo coś tutaj jest istotnego. E, bo bardzo często jest właśnie taka argumentacja używana, że no okej, no ale co z tą kobietą? Szanowni Państwo, w trakcie trwania związku obydwie osoby coś wnoszą. Pani zajmuje się, zajmuje się domem, dba o dom, zajmuje się sprawami takimi domowymi, a pan dostarcza pieniądze, aby można było to realizować. Ona daje od siebie wkład i on daje od siebie wkład. Ona zajmuje się fizycznie wykonywaniem pracy w domu, a on zajmuje się fizycznie wykonywaniem pracy zarobkowej, dzięki której to pieniądze trafiają do niej i ona może siedzieć w domu i zajmować się tym domem. Obydwoje muszą coś wkładać do tego wspólnego gospodarstwa domowego. Ona pracę, on pieniądze. Natomiast na samym końcu, kiedy dochodzi do rozwodu, rozstania, to co się dzieje? Twoje pieniądze są dzielone, a no jednak twój, twój poziom życia też spadł. Teraz ty będziesz musiał sobie gotować, sprzątać, wykonywać to wszystko i tak dalej, a ona nie będzie musiała pójść do pracy, no bo przecież dostanie pół majątku. Więc gdzie tutaj jest uczciwość? Nie ma żadnej. Ale okej, przejdźmy sobie yy, dalej. Okej, Sąd Apelacyjny w Szczecinie, który przyznał kobiecie połowę stworzonego majątku, w skardze kasacyjnej do Sądu Najwyższego były konkubent wskazywał, że wyraźnie informował powódkę, że nie było jego celem sformalizowanie ich związku małżeństwem, ale pozostawienie ich w nieformalnym związku partnerskim, który nie musiał trwać przez całe ich życie. W ramach ich ustnego porozumienia, które służyło bieżącej realizacji wspólnego życia, kobieta zajmowała się rodziną, co czyniło zadość zasadom współżycia społecznego i nie można odmówić, że cel tego nieformalnego związku nie został osiągnięty. Mężczyzna uważał, że konkubina nie przyczyniała się w żaden inny sposób do pomnażania jego majątku. Dom formalnie był jego. Właśnie, nie przyczyniała się do majątku. I teraz jest ta argumentacja, której często ktoś używa, że okej, ona siedziała w domu, pracowała, wykonywała ten swój rodzaj pracy, aby on mógł rozwijać się zawodowo. Jaki to jest absurd? To wychodziłoby na to, że mężczyzna, który jest singlem, to się nie rozwinie w ogóle. On będzie siedział w domu i będzie tylko siedział przy garach, mył naczynia i gotował, no bo przecież no, nie ma przy sobie kobiety, która będzie wykonywać te czynności, więc no on nie ma możliwości, żeby się rozwinął zawodowo.
No bo na to wychodzi. Skoro jest to zasadą, że jeśli jesteś, masz partnerkę, ona siedzi w domu, ona zajmuje się domem, zajmuje się dzieciakami, a ty pracujesz, no to znaczy, że w odwrotnej sytuacji nie osiągnąłbyś tego. No przecież brzmi ta argumentacja absurdalnie. Druga argumentacja, która brzmi zawsze absurdalnie, to, o, to uwielbiam po prostu, to kocham. Że przez to, że ta pani siedziała w domu, nie mogła rozwijać swojej kariery zawodowej. dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi nie ma żadnej kariery zawodowej. Praca w Biedronce na kasie to nie jest kariera zawodowa. dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi nie ma żadnej kariery zawodowej, ma zwyczajną robotę, do której nienawidzi chodzić. To nie jest kariera. O, z kolei adwokat Dariusz Jambabski, pełnomocnik powódki, bronił orzeczeń niższych instancji, wskazując, że wyrażają one szacunek dla pracy matki wychowującej wspólne dzieci i zajmującej się domem i że taka praca ma swoją wartość wzmocnioną konstytucyjną ochroną rodziny i macierzyństwa. Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę z tego, ale w konstytucji jest tam zapis, że państwo zapewnia ochronę macierzyństwa, rodziny i macierzyństwa, tak jakoś tak, a nie ma w ogóle tam uwzględnionych ojców. I teraz mamy takie właśnie czasy, że tam nawet widziałem na Onecie jakieś artykuły dotyczące tego, że kobieta wycenia swoją pracę w domu na kilka tysięcy złotych i tak dalej i uważają, że powinno się kobiecie płacić w momencie, w którym ona siedzi w domu, pierze, sprząta, gotuje, to powinno się wypłacać jej pensję, żeby miała po prostu swoje pieniądze, a jeszcze płacić jej składki emerytalne. Dochodzimy już do takiego kuriozum. Ale mamy tak perełkowate już traktowanie tych księżniczek, że to, oh, szanowni państwo, to jest ten, ten adwokat rozpieprzył kompletnie system, używając takiej argumentacji. To jest dzisiaj matule, mamusie, samotne matki i tak dalej są już tak delikatnym tematem, że użycie takiego sformułowania, wskazując, że wyrażają one szacunek dla pracy matki wychowującej wspólne dzieci i zajmującej się domem i że taka praca ma swoją wartość wzmocnioną. To, to brzmi to zdanie w taki sposób, że jeśli nie dasz jej połowy majątku, to znaczy jeśli sąd by nie orzekł tego, to oznacza to, że nie szanujemy pracy matki wychowującej wspólne dzieci. To brzmi tak mocno. To brzmi mocno, prawda? Adwokat użył takiego sformułowania, takiego, które wpływa mocno na, na taką sferę emocjonalną, że jeśli wspierasz matki wychowujące dzieci, szacu, szanujesz je, no to, no to musisz dać podział. Co ciekawe, właśnie w takich sytuacjach słowo szacunek jest ciekawie używane. Bardzo często panie właśnie tego używają w takim kierunku, że na przykład należy się szacunek dla bla bla bla. Dla, nie wiem, pani wychowującej sama jedno dziecko. Tymczasem mężczyźni inaczej używają takiego sformułowania, ponieważ szacunek jest słowem, które dotyczy kogoś, kogo podziwiamy. Kto jest godny podziwu. No. O, dalej kontynuujmy. Ona liczyła na małżeństwo. Były dzieci i wspólne życie. Sąd Najwyższy utrzymał werdykt niższych instancji, wskazując, że sąd apelacyjny trafnie ocenił, że świadczenia powódki stały się niezależne w rozumieniu artykułu czterysta dziesiątego Kodeksu Cywilnego w chwili odpadnięcia ich celem. Celu, jakim było wspólne życie z pozwanym. Powódka działała w przekonaniu i porozumieniu z pozwanym, że wybudowany dom oraz rozwijana działalność gospodarcza będą służyć mm, zaspokojeniu wspólnych potrzeb rodziny, którą mieli stworzyć. No i taka jest argumentacja. Pani była święcie przekonana, że wybudowany dom, postawiona chata, e, jego działalność gospodarcza, to wszystko jest po to, aby utrzymać ją, dzieciaki i trzymać rodzinę. I może tak było, tylko że ta rodzina się rozpada, więc no nie ma rodziny. Przepraszam, jest rodzina, bo no matka. I teraz jest to skierowane w mężczyzn, dlatego że co się dzieje? Sam facet, sam mężczyzna, czy jest rodziną? No nie. Wedle prawa jest po prostu psem, do którego należy zdeptać. Natomiast kobieta z dzieckiem to jest rodzina. I teraz konstytucja chroni rodzinę. Więc kogo chroni? Kobietę z dzieckiem. Ale przecież mógłby ktoś pomyśleć o tym, że przecież mężczyzna z dzieckiem też. Brawo! Tylko sęk w tym, że w każdym przypadku prawa dostaje kobieta, dziecko zostaje przy kobiecie. Dlaczego tak jest? Głównie z tego powodu, że od kogoś trzeba ciągnąć alimenty. I teraz mężczyzna jest zdolny do większej ilości poświęceń, jeśli chodzi o pracę. Statystycznie zarabia więcej, statystycznie też dłużej zapieprza i nie jest to spowodowane tym, że ma ochotę, tylko kwestia tego, że no, prawo go do tego zmusza dłuższym prawem emerytalnym. Więc no, idealnym kandydatem do tego, żeby siorbać z niego pieniądze, jest mężczyzna. Kobiety są delikatne, są delikatne, kochane, kwiatuszki, perełki, wrażliwe, ich nie należy męczyć i tak dalej. Natomiast mężczyzn jak najbardziej. Mężczyzna zamknięty do więzienia nie brzmi tak źle jak kobieta zamknięta do więzienia.
Dlatego na przykład mężczyznę łatwiej skazać, zamknąć go do więzienia, bo nie płacił alimentów, niż na przykład kobietę, która nie płaciła alimentów, skazać. No, wyglądałoby to bardzo nieapetycznie, zaraz jakiś Sąd Najwyższy by się doczepił, no i prawdopodobnie musiano by odwołać wyroki takie, że no, za alimenty na przykład idziesz do więzienia, no bo przecież kobiety szłyby do więzienia, co byłoby bardzo złe wizerunkowo. To też powoduje, że no jednak dzieci zostają domyślnie przy kobietach, nawet jeśli są gorszymi rodzicami niż mężczyźni. Powódka działała w przekonaniu, że nie czyniłaby tego rodzaju nakładów, gdyby miała świadomość, że nie dojdzie do zawarcia związku małżeńskiego i dojdzie do rozstania. W sensie, że pani deklaruje tutaj w swojej wypowiedzi, że ona nie, nie pracowałaby w tym domu, nie zajmowała się tymi dziećmi i tak dalej, gdyby była świadoma, że nie będą dochodzili do sytuacji, że będzie zawierany związek małżeński. No. Tym bardziej, że mieli dzieci, co tym bardziej wskazywało na chęć założenia rodziny i sformalizowania związku. Uważam, że adwokat tutaj tą argumentacją po prostu rozwalił system. Dla sądu to wszystko brzmiało w tak wywołujący sposób emocje, że... O Jezus, pięknie, pięknie to ugrał adwokat, no. Nie sposób zaś uznać, aby małżeństwo czy konkubinat miały być zawierane z założeniem, że ulegną szybkiemu rozpadowi. I tutaj następnie piękna gra słowna. Um... Oj, przepięknie to ktoś zrobił. Bo ktoś tutaj użył takiej argumentacji, że i, i związek małżeński może się rozpaść, rozpaść, prawda? No przecież małżeństwo też może się rozpaść. Więc wtedy dochodzi do podziału majątku. Mimo że przecież no, małżeństwo zawiera się po to, żeby być ze sobą wiele lat, na, na całe życie, wierność, miłość i tak dalej. No to dlaczego konkubinat miałby też być gorszy? No, też nie zawiera się konkubinatu z jakimś założeniem. Ludzie po ślubie też się rozwodzą, więc to nic nie znaczy. Pięknie to ktoś ujmuje. Nikt przecież racjonalnie myślący nie decydowałby się na wspólne życie z drugą osobą oraz posiadanie potomstwa, gdyby przewidywał już w momencie zainicjowania tej relacji, że jest ona ograniczona w czasie i ulega zakończeniu. Wskazało w konkluzji uzasadnienia sędzia Tomasz Szanciło. Piękne. Oj, naprawdę przepiękne. Polski kodeks rodzinny ma ponad pół wieku i mimo nowelizacji nie przewiduje wyraźnej ochrony majątkowej nieformalnych związków rodzinnych przy rozstaniu. Zwraca uwagę adwokat Anisa Kniaćkowska. Naturalnie osoby prowadzące duże i wspólne gospodarstwo domowe, mające na celu zaspokajanie potrzeby rodziny, W tym wspólnych dzieci, żyją praktycznie jak małżonkowie i budują wspólną przyszłość, mówi adwokat. Chylę czoła przed Sądem Najwyższym, że próbuje dostosować istniejące przepisy do rozliczenia majątkowego konkubinatu. Dobrze, że powstają takie orzeczenia, ale są one niewystarczające do rozliczeń konkubinatów, tym bardziej, że ustalenie majątku, udziału osobistych starań konkubenta w, w powstaniu majątku wspólnego bywa często trudne do ustalenia. Sygnatura akt C S K dziewięć sześć dziewięć dwa pięć. Szanowni Państwo, to jest po prostu przerażające, ponieważ wyobraź sobie, z tym już nic nie zrobisz. Kiedy jesteś operatywny, ambitny, budujesz swój majątek i tak dalej, to wiesz o tym. Nie chcę się żenić, nie chcę wchodzić w związek małżeński. Intercyza, od razu mówię, nie działa. Można to tak podważyć, można to tak roz, rozbudować, że naprawdę jeśli ktoś myśli, że intercyza go zabezpiecza, nie. I wyobraź sobie, że żyjesz sobie w takim związku, znaczy to sobie nie musisz wyobrazić, bo to już się dzieje. Ten wyrok już został wydany. I teraz dlaczego do tej sprawy doszło? Prawdopodobnie jest to sprawa cywilna, ponieważ no jednak do podziału majątku dochodzi w momencie rozwodu. Tutaj nie było rozwodu, więc nie ma co dzielić majątku. Więc strzelam, że jest to na wniosek. Prawo lubi pieniądze, kancelarie lubią pieniądze, więc strzelam, że niedługo pojawią się takie oferty. Że na TikToku, na Instagramie kancelarie adwokackie będą nagrywać swoje materiały informujące o tym, że żyjesz w konkubinacie, żyjesz w niezależnym związku, chcesz się rozstać z partnerem, ale boisz się, że zostaniesz na lodzie. Zadzwoń do nas, umów się na darmową konsultację prawną, zobaczymy, czy da się w tej sprawie coś wygrać. Zobaczycie, że tak będzie. Rozwód to są potężne pieniądze. Dwa dni temu spotkałem się z kumplem, który właśnie był, jest rozwodnikiem, z podziałem majątku, z dwójką dzieci i tak dalej. Przez sześć lat, bo tyle toczyły się te sprawy wszystkie z podziałem majątku, z udowodnieniem o winie i tak dalej, wydał sto pięćdziesiąt tysięcy złotych na adwokatów. Czy wy to kurwa rozumiecie? I wiecie, co powiedział? Jedyne to, nie wydałby dzisiaj ani złotówki, bo cały czas był tylko wyciągany od niego cash. Wyciągany, wyciągany, obiecując góry, od jednego adwokata, z którym się nie udało, szedł do drugiego. Jak ten przeanalizował sprawę, to obiecywał góry, mówi, sprawa jest wygrana, to jest pewniak i tak dalej, tylko po to, żeby wyciągnąć jak najwięcej pieniędzy. I tak od jednego prawnika do drugiego, do trzeciego, każdy tylko makaron na uszy, mówiąc o tym, proszę pana, sprawa jest do wygrania, proszę pana, ma pan tutaj czystą sprawę do wygrania.
Dziś powiedział, że w życiu by nie poszedł do żadnego prawnika i w ogóle nie szedłby do sądu. Jedyną rzeczą, którą właśnie przestrzegał, to jest nie iść do sądu. Mówi, staraj się dogadać sam i tak dalej, nawet czasami w najgorszych warunkach, bo sąd da ci jeszcze gorsze. Sąd jest całkowicie przeciwko tobie, jeśli jesteś mężczyzną. To jest doświadczenie pana, który sześć lat spędził w sądach, walcząc, walcząc o prawa do dziecka, o majątek i tak dalej, i tak dalej. I dodam tylko, że temu panu najbardziej chodziło o dziecko. Pieniądze? Nie. Finalnie zostawił dom swojej partnerce, warty jakieś siedemset osiemset tysięcy złotych. Zostawił go. Nie chciał w ogóle nawet pieniędzy z tego. Dlaczego? Dlatego, że jego syn, no, zgodnie z literą prawa, musiał zostać przy matce. Więc on nie chciał tego majątku z tego powodu, że no chciał, żeby ten syn dorastał po prostu w pięknym domu. Więc zostawił ten dom swojej partnerce i synowi, żeby sobie tam mieszkali. No i syna czasami widuje, ale tak tylko jak jego partnerka ma humorki, a ma chujowe humorki. Artur Gajewski, sędzia cywilny Sądu Okręgowego w Warszawie. Coraz częściej w miejsce sformalizowanych związków wybieramy te niesformalizowane, nie rezygnując jednocześnie z posiadania dzieci i majątku wspólnego. Pół biedy, jeśli ważniejsze jego składniki nabywamy na współwłasność, wtedy rozliczenie jest dość proste i regulowane wprost. Gorzej, gdy tak jest w tej sprawie. Jeden z konkubentów gromadzi majątek osobisty dzięki zaangażowaniu i wsparciu drugiemu konkubenta. Jak ty to chcesz udowodnić, że dzięki temu? No, czyli co, nie byłoby tej baby, nie byłoby tych dzieci, to ni chuja nie zbudowałby działalności, nie zbudował domu. A skąd miał pieniądze na działkę? Przecież działka też kosztuje. Może dostał, a jeśli nie i kupił, to co? Przecież kupił to przed wejściem w nią, z nią w ogóle w jakąkolwiek relację. Była jego prywatnym majątku, więc chyba sobie wcześniej już dobrze radził. Hmm? To brzmi to tak, jakby jedynym warunkiem powodującym to, że chłop osiągnął sukces, jest to, że miał babę z dwójką dzieci. I ona siedziała, gdyby nie baba, nie byłoby dzieci, wolna chata, hulaj dusza i zbudowałby prawdopodobnie jeszcze większy biznes. To nie jest żadna argumentacja. Ten kraj jest po prostu absurdalny. Zaraz sprawdzam samoloty. Oh. Na szczęście sądy w tej sprawie stanęły na wysokości zadania i wydały orzeczenia nie tylko znajdujące się w oparciu w przepisach, ale i zasadach współżycia społecznego. To nie są zasady współżycia społecznego. Bo teoretycznie celuje to w kobiety i mężczyzn. Tylko że tak nie jest. Mężczyźni nie wiążą się z bogatymi partnerkami, dlatego że bogate partnerki ich nie chcą. Natomiast kobiety wiążą się z bogatszymi mężczyznami, bo one celują w taki target. Więc zawsze będzie to szło w stronę mężczyzny. Hmm?
To jakby powiedzieć, że osoby z fiutem pracują, mają pracować dziesięć lat dłużej na emeryturę. No, nie mówimy dosłownie, że mówimy o mężczyznach, ale mówimy osoby z fiutem, więc wiadomo, że chodzi o mężczyzn. Tak samo tutaj. Nie mówimy wprost, że chodzi o to, żeby mężczyzna dzielił swój majątek, ale jednak mówimy o tym z tego powodu, że kobiety nie wiążą się z mężczyznami, którzy są biedniejsi. Do czasu uregulowania tych kwestii w kodeksie radziłbym konkubentom formalnie partycypowanie w nabywaniu znaczniejszych przedmiotów majątkowych, choć dla celów dowodowych. Przyłączam się jednocześnie do głosów opowiadających się za koniecznością uregulowania tej materii w przepisach szczególnych, na przykład wzór podziału majątku wspólnego, skoro mamy dokonywać wyceny pracy konkubenta na rzecz wspólnego gospodarstwa domowego rodziny. Jest to o tyle istotne, że takie sprawy pojawiają się i będą pojawiać się w nowokądach coraz częściej. Ja was zapewniam na sto procent, dam sobie dwie ręce odciąć, albo fiuta, bo na nim bardziej mi zależy, że w Polsce niedługo powstaną przepisy, dzięki którym znajdziesz sobie babę z ulicy. O, z ulicy nie polecam. Ale będziesz po prostu miał babę, będziesz w związku i będzie określony czas. Na przykład, nie wiem, że jesteście razem pięć lat, no i będzie tak, że jak ona będzie siedzieć w domu i gotować, ty będziesz zapieprzać w firmie, to ona będzie mogła złożyć wniosek o rozstanie i będą dzielić twój majątek. Zajebiście. Piękna sprawa, co? Cóż, no takiego materiału to się nie spodziewałem. O, czekam tylko jeszcze na taką sytuację, kiedy dojdzie do sytuacji, ja chcę taki wyrok, normalnie chcę, bo ja wtedy uznam, że kabaret w Polsce to po prostu jest nic, ale chcę taki wyrok, w którym dochodzi do sytuacji, że jakiś frajer znajduje sobie samotną matkę z dwójką dzieci, pakuje się w nią relację, jest z nią pięć lat i później dzielą majątek i jeszcze płaci na nią, na nie alimenty. Och, coś pięknego. Coś pięknego. Cóż, szanowni państwo, ja tylko przypominam o moich zajęciach, bo jeśli chodzi o coś pięknego, to to ja uważam, że warto budować swój wizerunek, dzięki któremu mamy lepsze możliwości w pracy, w życiu prywatnym. Chociaż w życiu prywatnym, jeśli chcesz poznawać kobiety, to pamiętaj, że jeszcze jest możliwość. No. I jak wspominam, Sąd Najwyższy ma tą taką dominację nad innymi, że później inne sądy niższej instancji patrzą na to, jaki Sąd Najwyższy wydał wyrok. Bo oni, okej, Sąd Najwyższy wydał taki wyrok, więc należy zwrócić na to uwagę, że w taki sposób należy interpretować prawo. Przerażające. Dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia.